Wnuczek, ja wejdę na chwilę na internet, dobrze?
Rób, co chcesz.
Jak to się włącza?
Witaj, jestem Google, największa wyszukiwarka internetowa na świecie. Powiedz mi, co ode mnie oczekujesz?
google.com.
Tak, to jestem ja. Co ode mnie oczekujesz? Tak, to jestem ja. Co ode mnie oczekujesz?
google.com.
Tak, to jestem ja. Co ode mnie oczekujesz? Tak, to jestem ja. Co ode mnie oczekujesz? Tak, to jestem ja. Co ode mnie oczekujesz?
google.com.
Tak, to jestem ja. Co ode mnie oczekujesz? Tak, to jestem ja. Co ode mnie oczekujesz?
google.com.
Co ode mnie oczekujesz?
google.com.
Tak, to jestem ja. Tak, to jestem ja. Co ode mnie oczekujesz?
google.com.
Tak, to jestem ja. Co ode mnie oczekujesz?
google.com, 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 yahoo.com.
Noż kurwa!